Ten chłopiec nie mógł patrzeć na nikogo. Każdy, kto nawiązał z nim kontakt wzrokowy, natychmiast zamieniał się w kamienny posąg. Aby ich chronić, przeniósł wszystkie już skamieniałe osoby do sali lekcyjnej. Następnie pobiegł do sali gimnastycznej, by się ukryć i zapobiec kolejnym ofiarom. Potem pożyczył okulary od przyjaciela, który był na zewnątrz. Używając swoich mocy, natychmiast zamienił je na swoje specjalne okulary z domu. Teraz nie musiał się już martwić, że przypadkiem zamieni kogoś w kamień. Podczas spaceru nagle zobaczył plakat przedstawiający pokaz magii w szkole i poczuł, że coś pójdzie nie tak. Przewidział, że magik nie zdoła wydostać się z magicznej skrzyni, więc teleportował się do środka, by go uratować. Okazało się jednak, że się myli. Magik już wyszedł. Asystentka zaczęła wbijać miecze do skrzyni, jeden po drugim, a on musiał ich wszystkich unikać. Potem asystentka podniosła skrzynię, ale nagle hak się odczepił i skrzynia spadła gwałtownie. Na szczęście miał swoje supermoce. Publiczność była coraz bardziej napięta, gdy asystentka przygotowywała się do podpalenia skrzyni, ale on już zamroził ją od środka. Na końcu pokazu asystentka przyniosła ogromny rozdrabniacz, lecz on już uciekł i wrócił do tłumu niezauważony. Nagle magik pojawił się ponownie na scenie, a wszyscy byli zachwyceni występem.